Pierwszy w historii ukraiński zespół, gratulacje, świetna forma. Jak to się stało, że jesteście w tak e, dobrej formie, macie tyle sił, e, no wybiegaliście, zagraliście znakomicie. Dlaczego? Skąd?
O, naprawdę nie wiem, młodzi na pewno, młodzi i to wyszło nam fajne. Młodzi nic <laughs> nie może powiedzieć.
E, Jak się nazywacie? Skąd się wzięliście? Skąd taka ochota do gry?
Przyjechali do was do pracy i dużo młodych chłopaków, zapytał chłopaków, czy chce pograć w piłkę nożną w waszym kraju. Powiedzieli, co można pograć i gramy w waszej ligie, zobaczymy swoje wyniki.
A nazwa? Kto wymyślił nazwę?
Ja tak. I, e, to jest e, chłopaki, którzy pracują.
Coś oznacza? Coś więcej?
To jest pracowici ludzie. I to tak nazywa zarobitchany.
E, Czy wy m, graliście kiedyś piłkę, nie wiem, na Ukrainie?
Nie, no grali, tak.
Macie umiejętności w klubach innych?
E, tak, дуже chłopaków grali w swoich drużynach, w swoich, jak to nazywa, regionach. I z, tak zagrali w pracy, jak to powiedzieć, познайомились.
To boisko wam odpowiada, ta przestrzeń, sposób gry. Dobrze się wam grało na takim murawie w taki sposób?
O, wszystko w porządku, naprawdę.
Trawa ok?
<laughs> Wszystko okej w waszym kraju, z polem, ale muszę zmienić buty, bo ślisko. A...
Jest jeszcze jedna drużyna ukraińska, też znacie ich, wiecie, o co chodzi.
Tak, tak, wszystkich znam, wszystkich znam. Te...
Graliście ze sobą kiedyś?
Tak, tak, jest колеги też z innej drużyny. Grali w jednej drużynie, tu w waszym kraju, w, w Suchom Lasie.
Mhm.
To tak pomyśleli, że musimy zrobić dwie drużyny. Nie jedną, bo dużo chłopaków i wszystkich chce grać. I zrobili dwie drużyny.
Myślicie, że możecie wygrać całą ligę?
No, zobaczymy. Zobaczymy. Wszystko w naszych wynikach. Wszystko w naszych siłach.
Zawsze będziecie taką dużą grupą przychodzili? Macie, macie też kibiców, a więc fajna jest atmosfera, tak?
Nie, nie. Є kibice, ale dużo chłopaków pracuje na innych pracach. Nie wszystkie na jednej. To dużo tak teraz wyszło, bo wszystkie wolni.
No mogą.
A na następny tydzień zobaczymy.